Wczoraj między innymi w Warszawie szron na dachach, przymrozki. Jak będzie dziś i w kolejnych dniach? No zdecydowanie lepiej i łagodniej można powiedzieć o poranku. Zuzanna Wirtek-Lewandowska to potwierdzi.
Dzień dobry. Potwierdzam, trochę będzie cieplej. Wiadomo, nieznacznie, bo już no, mamy jesień, więc już takie wysokie wartości na termometrach na razie możemy o nich zapomnieć, chociaż okolice dwudziestej kreski w przyszłym tygodniu wskażą termometry, więc faktycznie będzie jeszcze przyjemnie, taka złota polska jesień przed nami, bo na razie ten weekend taki bardziej szaro-bury, jeżeli chodzi o kolory. Dzisiaj przewaga chmur na niebie. Będą pojawiały się też opady deszczu, głównie na zachodzie Polski, ale jutro także czeka nas pochmurny i miejscami deszczowy dzień. W tym momencie zaglądamy do Gdańska i w Gdańsku bez opadów na razie, ale przewaga chmur na niebie już jest teraz. W drugiej części dnia nadal w Trójmieście zachmurzenie duże i tutaj, jeżeli dzisiaj wybieramy się na sobotni spacer, to warto wziąć ze sobą parasol, szczególnie po południu, bo mo- może pokropić po prostu deszcz. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy na mapy. W ciągu najbliższej doby układ wysokiego ciśnienia, który poprawia nam dzisiaj pogodę w Polsce na wschodzie, odsunie się poza naszą granicę, a z zachodu do Polski nadciągnie deszczowy front atmosferyczny związany z układem niskiego ciśnienia i dzisiaj właśnie na zachodzie przyniesie nam chmury oraz opady deszczu. W Warszawie bez opadów, ale zachmurzenie duże, trzynaście stopni w stolicy Polski. Na ogół w Europie będą dominować chmury, będą pojawiały się opady deszczu, oczywiście nie wszędzie, bo chociażby na południu Starego Kontynentu piękna, słoneczna aura, ale słońca nie zabraknie także dzisiaj w Helsinkach. Na termometrach dzisiaj najcieplej będzie w, na Półwyspie Iberyjskim, bo do dwudziestu sześciu stopni w Madrycie, a także w Lizbonie. W tym momencie u nas na termometrach na krańcach zachodnich trzy stopnie, minus jeden jeszcze we Wrocławiu, chłodny poranek, ale jeszcze chłodniej jest w Opolu, bo tutaj minus dwa stopnie. Na południu Polski pięć stopni w Krakowie, jeden w Zakopanem, w Warszawie siedem stopni, a na wschodzie pięć stopni w Białymstoku, cztery w Lublinie. I już teraz o poranku na ogół przewaga chmur na niebie. Większych rozpogodzeń możemy spodziewać się w Poznaniu, w Zielonej Górze oraz na Dolnym Śląsku, ale bez opadów. Natomiast w drugiej części dnia już te opady się pojawią, głównie na zachodzie Polski, ale także na Podkarpaciu. Po południu zachmurzenie duże, większych rozpogodzeń możemy spodziewać się w Małopolsce, w Katowicach, w Łodzi oraz na Warmii i na Mazurach. Najchłodniej dzisiaj będzie na Pomorzu Zachodnim dziesięć stopni, a najcieplej we Wrocławiu do szesnastu stopni. Wiatr na ogół będzie słaby i umiarkowany, ale na północnym zachodzie Polski tutaj silny, w porywach nawet do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Będzie on utrudniać podróżowanie kierowcom, ale także ze względu na opady deszczu na drogach może być ślisko, także uważajmy.
Taka pogoda niestety na ogół nie będzie dobrze wpływać na nasze samopoczucie. Warunki biometeo będą obojętne tylko na wschodzie, a temperatura odczuwalna zdecydowanie niższa ze względu właśnie na silny wiatr. Na koniec jeszcze zerkniemy do naszego raportu smogowego. Stan jakości powietrza w Polsce na ogół jest dobry i bardzo dobry, ale średni w tym momencie cały czas w Wałbrzychu i w Bydgoszczy. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.